Seks jeszcze z inną osobą poza relacją jest uznawany za zdradę.
Mhm.
Czy to jest tak, że jak już się jest poliamorycznym, no to po prostu okej, akceptujemy, możesz po prostu i zakochać się w kimś i możesz uprawiać seks z kimś?
Mhm. Wydaje mi się, że pewnie to zależy od osoby, zależy od relacji, ale generalnie dla mnie w poliamorii zdrada to jest niedotrzymanie warunków jakiejś umowy, tak?
Umowy, tak?
Więc zdradą jest zrobienie czegoś wbrew drugiej osobie, okłamanie jej, niepowiedzenie jej o czymś, więc to nie jest stricte seks.
Mhm.
Jeżeli my na przykład nie mamy problemu z tym, że ktoś się z kimś prześpi poza relacją, no to po prostu to zdradą nie jest. To jest zdrada w rozumieniu monogamicznym, w takim rozumieniu kulturowym.
Bo się tak dwie osoby umówiły, oczywiście.
Dokładnie, więc jakby my osobiście mamy prawo, mamy jakby konsensualnie możemy się umawiać z innymi ludźmi i wiadomo, każdy ma konkretną swoją przestrzeń w życiu i czas, żeby to robić, ale ja sam mam takie relacje, w które nie nazwałbym ich związkiem, bo raczej nie mamy dla siebie aż tyle czasu i każdy ma swoje życie, ale czasami się spotkamy, czy to na seks, czy to na kawę, że jesteśmy po prostu, są to relacje z elementami romantycznymi, seksualnymi, przyjacielskimi, ale nie jest to. To już jest taki trochę może powiedzmy anarchizm relacyjny, że jakby nie rezerwujemy tej sfery seksualnej, czy nawet romantycznej konkretnie dla jednej czy tam dwóch osób, tylko po prostu pozwalamy sobie odczuwać, pozwalamy sobie jakby te emocje przeżywać z innymi ludźmi, bo nie wydaje nam się, że te emocje są limitowane.